Moi drodzy, moi kochani, bardzo serdecznie Was witam w niedzielę, w to najstarsze chrześcijańskie święto, w Dzień Pański, w Dzień Zmartwychwstania. Cieszę się, że możemy razem się modlić. Bardzo się cieszę, że mogę być z Wami w Orzegowie podczas niedzielnej Eucharystii, a także podczas tych rekolekcji parafialnych. Dzisiaj ostatni dzień, jeśli tak można liczyć, chociaż ostatecznie przecież w naszej drodze duchowej nigdy nie jest ostatni. Zapraszam Was po raz kolejny do tego, co spróbowałem jakoś nieporadnie nazwać szkołą modlitwy, gdzie od Środy Popielcowej próbujemy siebie pytać i mobilizować do pewnych rzeczywistości. W Środę Popielcową pytaliśmy siebie, jeśli już mamy się modlić, a przecież chcemy tego, to do kogo? Z kim tak naprawdę rozmawiamy? Kim On jest? Potem pytaliśmy, gdzie można się modlić, żeby było to bardziej owocne. Kiedy można się modlić? Wczoraj jeszcze zadaliśmy sobie pytanie, jak się modlić. I dzisiaj na pewnego rodzaju podsumowanie zadałem, jak gdzieś tam można było pewnie na tych plakatach przeczytać, takie pytanko, czy pomóc Ci w modlitwie? Chciałbym dzisiaj, kochani, zaprosić Was do y, pewnych inspiracji. Do tego, żeby jeśli się modlić, to też być do tego zainspirowanym nieustannie przez całe życie na świeżo, na nowo. Do tej pory w jakiś sposób mówiliśmy szczególnie już o tym wymiarze modlitwy, przeżywania jej, doświadczenia. Dzisiaj pewna propozycja takiego bezpośredniego przygotowania do modlitwy, które jest bardzo ważne. Nazwijmy to tworzenie sobie takiego przedpola, o, jeśli tak to można jakoś słowami ująć. Kiedy byłem na studiach, to chodziłem na wykłady między innymi księdza profesora Jerzego Szymika. On zawsze na początku każdego wykładu pokazywał nam stos, dosłownie stos książek, które przynosił na każdy wykład i omawiał te książki bardzo pokrótce, pokazując nam, co warto przeczytać.
Aby być bardziej e, zainteresowany jeszcze tematem, który omawiał, bardziej e, większe rozpoznanie w tym temacie uczynić. Bardzo to były ciekawe doświadczenia, bardzo z, wiele, z wielu tych inspiracji na pewno żeśmy jako studenci skorzystali. Broń Panie Boże, kochani, nie chcę się porównywać do wielkiego profesora, w jakiś sposób mojego mistrza też. Natomiast chciałem dzisiaj właśnie coś takiego w prosty sposób zaproponować. Już na sam koniec. To będzie, kochani, mój subiektywny oczywiście wybór pewnych pozycji książkowych, przez które chciałbym was zaprosić do jeszcze większej lektury duchowej, jako przygotowanie, jako zmotywowanie się z wielką miłością i radością do modlitwy, do bycia przy Panu Bogu. Wszystkim nam jest to, zdaje się, nieustannie potrzebne. Będzie, będą się wyświetlały na, na ekranach okładki tychże książek, o których za chwilę powiem króciutko. Dlatego tak, bo akurat jakoś mam taki zwyczaj, nie wiem, czy stety, czy niestety, że jak coś przeczytam, to najczęściej ta książka dość szybko ląduje w innych rękach, bo ktoś tam prosi, ktoś chce, czy po prostu daje, bo, bo się sam zachwyciłem, no to przekazuję dalej, więc w mojej biblioteczce na półce raczej książek się nie znajdzie za bardzo, bo one gdzieś tam są rozchodne. Niektóre mam, ale w większości już nie mam. Ta lista, którą dzisiaj przedstawię, gdyby ktoś ewentualnie był zainteresowany, zawsze mogę udostępnić, nie ma problemu. Oczywiście mówię, to jest moja, moja subiektywna propozycja, bo pewnie każdy z nas mógłby jeszcze tam jakieś inne też dać. Co proponuję, kochani, do takich inspiracji? Pierwsza pozycja, książeczka, bardzo takie małe, fajne dziełko pod tytułem O praktykowaniu Bożej Obecności. Napisał ją brat Wawrzyniec, karmelita, uwaga, już w szesnastym wieku. Książka, która po dzień dzisiejszy jest bardzo aktualna, która omawia problem, gdzie ten zakonnik przedstawia siebie jako człowieka strasznie takiego e, urobionego modlitwą. W sensie było mu ciężko z tym, że narzucił sobie zbyt wiele rzeczy w swoje życie modlitewne, strasznie mu się tam wiele rzeczy pomieszało. I mówi, w pewnym momencie, dzięki pomocy różnym swoim kierownikom duchowym, zrozumiał, że on chce modlić się zupełnie inaczej. Wyrzucił ze swojego życia duchowego wszystkie jakieś takie rzeczy, które narosły niepotrzebnie, zostały zupełne podstawy, zajął się swoim życiem zakonnym, chyba tam w ogródku pracował czy gdzieś, i opisuje, jakim niesamowitym szczęściarzem się stał i człowiekiem, który doświadcza obecności Pana Boga absolutnie we wszystkim. Polecam wam to dziełko jako taką, taką inspirację właśnie. Coś, coś prostego, fajnego na sam początek. Bardzo ciekawa pozycja. Idźmy dalej.
Ksiądz Grzegorz Strzelczyk. Nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś głosił tu kazania odpustowe. To jest obecnie proboszcz w jednej z tyskich parafii, kapłan naszej archidiecezji. Miałem też szczęście poprosić go o homilię prymicyjną. Niesamowite doświadczenie. W wielu swoich pozycjach napisał i tą. Ćwiczenia ze szczęścia. Ksiądz Grzegorz opisuje szczęśliwe życie chrześcijanina na bazie ośmiu błogosławieństw z Ewangelii według świętego Mateusza. Jak to konkretnie, że tak powiem, wprowadzić w życie, też przez etap modlitwy. Bardzo Wam serdecznie tą książkę, kochani, bardzo prostą polecam. Pani Maria Miduch. Oddech Boga. Modlitwa ludzi Biblii. Pamiętam, jak ta książka mnie mocno poruszyła, dlatego że opisuje modlitwę z punktu widzenia, czy też przez pryzmat ludzi Biblii, których znamy, postaci biblijnych, ale opisuje ją bardzo współczesnym językiem i doświadczeniem współczesnego człowieka. Bardzo ciekawe spojrzenie, pokazujące od zupełnie innej perspektywy, jak można się modlić i ufać Bogu. O co w tym wszystkim chodzi. Prosto napisana, a w wielkiej głębi. Serdecznie polecam tą pozycję. Dalej. Coś, co może już tutaj nieraz było wspominane. Moi drodzy, ksiądz Franciszek Blachnicki, założyciel Oazy. On akurat książek raczej nie pisał, bo nie miał na to czasu za bardzo, bo był mówcą i duszpasterzem. Natomiast ktoś zebrał, nie jeden raz oczywiście, jego różne wypowiedzi i między innymi powstała taka pozycja Sympatycy czy chrześcijanie. Jedna z moich pierwszych pozycji w życiu duchowym. Ksiądz Franciszek Blachnicki opisuje tutaj różne kwestie, ale między innymi pewien ciekawy kontekst Kościoła w Polsce się wyłania z tych, z tych tekstów. W jakim kontekście my się modlimy i przeżywamy Pana Boga. Coś, co zostało, zostało wypowiedziane czterdzieści pięćdziesiąt lat temu, jak to przeczytacie, zobaczycie, że dalej zachowuje swoją mocną aktualność w różnych aspektach. Bardzo polecam w swoim życiu duchowym przeczytać tą pozycję. Wczoraj już wspominałem też w, w moich konferencjach mnichów z góry Atos. W Grecji taka wysepka jest sobie odcięta od świata, gdzie modlą się od wieków mnisi prawosławni. Mają głębokie doświadczenie modlitwy. Mało kto ma tam wstęp. Mało kto. Niektórym się udało. Jeden z dominikaninów, dominikan, dominikaninów, no, jeden z zakonników <laughs> Dominikanu, Dominikanie dostał się tam, spisał ich różne mądrości i powstała taka książeczka Mądrość mnichów z góry Atos. Bardzo e, ciekawe przemyślenia, cytaty. To tak zwana pozycja do poduszki, e, nie na, nie na raz do przeczytania, ale właśnie do inspiracji. Bardzo, bardzo głęboko polecam im tą pozycję. Wczoraj też kolejna wspomniana pozycja.
Modlitwa kontemplacyjna. Thomas Merton, zakonnik z dwudziestego wieku. On wiele dzieł napisał, ale to akurat miałem okazję przeczytać. Modlitwa kontemplacyjna, wprowadzenie w tę modlitwę, opisanie tej modlitwy. Słowo kontemplacja nam się w chrześcijaństwie często przejawia. O co chodzi? Jak jest przeżywana kontemplacja? Bardzo polecam też to przeczytać. To jest jedna z obowiązkowych lektur, wydaje się, w życiu duchowym. Z troszeczkę innej bajki, Źródło na pustyni miast. Pierre-Marie Delphier. Człowiek, kochani, który w dwudziestym wieku w Paryżu założył wspólnoty jerozolimskie. Polega to na tym, że ktoś, kto jest w tych wspólnotach, pół dnia, jeśli tak to można obrazowo pokazać, pół dnia jest pracownikiem, pracuje na pół etatu, drugą połowę dnia przeżywa jako mnich, mniszka. Te wspólnoty istnieją do dzisiaj, są między innymi w Warszawie. Był też w Polsce, jak jeszcze żył, Pierre-Marie Delphier. Książka Źródło na pustyni miast jest pewną inspiracją, to jest reguła, ich reguła zakonna, ale napisana w taki sposób, że staje się dla ciebie pożywką, jak ogarniać życie modlitewne w zabieganym dniu, w zabieganym świecie. Bardzo polecam również i tą pozycję. Jeszcze z troszeczkę innej bajki, klasyka, być może już mieliście, kochani, okazję ją przeczytać. Joseph Murphy, Potęga podświadomości. Spojrzenie od zupełnie innej strony na człowieka, na to, jakie, jakie dary potężne człowiek został przez Boga wyposażony. Uważam, że to trzeba przeczytać. Ja tak mówię do każdej książki oczywiście, ale no, to są takie perełki. Może to dziwne, co teraz pokazuję? Pismo Święte. No dokładnie. Jeśli mówić o życiu duchowym, to nie ma możliwości przeżycia tego życia duchowego bez tej pozycji. Pismo Święte. Kilka ładnych lat temu, kilka ładnych lat temu, kiedy jeszcze miałem okazję tu być wikariuszem, miałem tu jedną z homilii, gdzie pytałem was bardzo mocno, czy przeczytałeś już całe Pismo Święte? Pytanie oczywiście pozostaje aktualne. Czy zrobiłeś to już? Bracie, siostro, jeśli jeszcze nie, do dzieła. To nie jest grube. Harry Potter ma więcej. <laughs> Słuchajcie, zachęcam bardzo mocno, żeby to dzieło w całości przeczytać, mieć ogląd całej historii zbawienia, Słowa Bożego przekazanego na kartach Biblii. Akurat pokazuję tą pozycję, ponieważ jest to według mnie jedno z najlepszych wydań do czytania takiego codziennego. To jest wydanie Pisma Świętego według edycji Świętego Pawła. Spokojnie do nabycia zawsze i wszędzie.
Bardzo prostym językiem, prostszym, można tak powiedzieć, o, napisane niż w poprzednich wydaniach. Dużo komentarzy, które pokazują, jak zrozumieć pewne kwestie czasami zawiłe, czy też związane z historią, czy, czy z miejscami, gdzie się to działo. Bardzo Wam polecam. Wtedy też wspominałem, przypomnę tylko, jeśli ktoś chociażby czytał jeden rozdział dziennie, potrzeba trzy i pół roku na przeczytanie całej tej Biblii. Więc gdyby ktoś wtedy zaczął, już by miał skończone, nawet dwa razy. Zachęcam bardzo mocno. I ostatnia tu pozycja, którą pokazuję, coś, co mnie też bardzo inspiruje przez wiele lat, to jest miesięcznik w drodze. Miesięcznik dominikański, wydawany, no właśnie, raz w miesiącu, ponad sto stron co miesiąc. Bardzo zawsze świeżego spojrzenia na aktualne sprawy duchowe, sprawy Kościoła w Polsce i na świecie, sprawy społeczne. Fajnie, bo Dominikanie pozwalają, czy zapraszają do, do publikacji przeróżnych ludzi, z przeróżnych opcji. To daje dużo do myślenia. To bardzo ciekawie pozwala pewną optykę sobie ułożyć, związaną właśnie z przeżywaniem też między innymi życia duchowego. To jest miesięcznik, mam wiele pozycji, gdyby ktoś chciał, mogę nawet udostępnić, nie ma najmniejszego problemu. To jest na pewno coś, co mnie kształtuje już od wielu, wielu lat. Tyle jeśli chodzi o te pozycje książkowe. Mówię, pewnie każdy z was jeszcze mógłby do mnie napisać, a jeszcze to, a jeszcze tamto. Wiem, jak najbardziej. Ja chciałem dzisiaj coś takiego serdecznie, kochani, zaproponować. Popatrzcie, to jest piękne, że my jako wspólnota możemy się ciągnąć w górę, tak? Jeśli tak to można nazwać. Że my jako wspólnota chcemy się wszyscy mobilizować razem. Jesteśmy wspólnotą Kościoła, który pragnie Boga i zjednoczenia z Nim cały czas. I jest taki moment w życiu, czy są takie momenty w życiu, kiedy zwyczajnie trzeba też poprosić o pomoc. Że widzę, że sam sobie nie daję rady z moim przeżywaniem życia duchowego. Być może zbyt wiele wątpliwości, być może zbyt wiele rzeczy w życiu się wydarzyło. Nie bój się poprosić kogoś trzeciego o pomoc. Tak? To może być kapłan, to może być siostra zakonna, to może być osoba świecka, która ma wielkie przygotowanie też i duchowe, i merytoryczne do tego. Znamy w Kościele taką rzeczywistość, która nazywa się kierownictwo duchowe. To nie chodzi o to, że ktoś pokieruje twoim życiem. Chodzi o towarzyszenie, przyglądanie się twojemu rozwojowi. Kiedy możesz też przedstawić swoje pewne sugestie, pokazać, jak się modlisz. Ktoś inny ewentualnie ci podprowadzi, podpowie, zasugeruje, ale przede wszystkim będzie ci towarzyszem. Nie na całe życie, niekoniecznie, przynajmniej na jakiś czas. Warto z tego skorzystać. Ja wiem, kochani, że w tej parafii to się dzieje i daj Boże, żeby działo się nieustannie. Dzwońcie do nas, piszcie do nas, do księży. Zapraszamy was. Jesteśmy do waszej dyspozycji, żebyśmy razem, słuchajcie, wspólnie spróbowali pewne kwestie życia duchowego również przeżywać, wzmacniać. Wszystko ku większej chwale Bożej, tak?
To jest piękne, kiedy, kiedy można sobie też czas poświęcić, tak, na indywidualną rozmowę. Nie zawsze tam z tyłu, nie? W konfesjonale jest na to czas, czasami tam nie, mamy trzy cztery minutki. Można się spotkać indywidualnie, tak? Dać sobie więcej czasu, żeby, no właśnie, coś było więcej, tak? Coś było więcej. Dziękuję za wysłuchanie tej ostatniej, kochani, części szkoły modlitwy, takiej propozycji na, na sam koniec, na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję za czas, który przez te kilka dni mogłem tu spędzić. Niesamowicie się z tego cieszę. Powrót do Orzegowa jest no, rozpierającą od wewnątrz radością, słuchajcie. To, to się naprawdę dzieje, a ja się z tego niesamowicie cieszę. Jeszcze raz bardzo dziękuję księdzu proboszczowi za zaproszenie, wszystkim tu duszpasterzom za, za tak serdeczne przyjęcie i wszystkim Wam za tak serdeczne przyjęcie. Czuję się tu człowiek jak w domu po, po powrocie. Trzymajcie się mocno. Pana Boga oczywiście. Życzę Wam błogosławieństwa i do zobaczenia na różnych ścieżkach życiowych. Kończąc, chcę zadać pytanie. Jak się czujecie? No, teraz możemy kończyć. Dzwony biją. Amen.